Nieraz już się zdarzało, że podczas ulew zalewana była myjnia, która znajdowała się przy wjeździe do obecnego tunelu. Samochody, ratując się przed załaniem, kontynuowały wtedy jazdę chodnikiem. Skąd brała się ta woda? Głównie spływała z części około czterystudwudziestometrowego odcinka ulicy Granicznej. Co prawda na tym odcinku ulicy są cztery pary kratek ściekowych, ale się okazywało, że przy obfitych opadach nie zbierają całej wody. Ciekawe, gdzie teraz cała masa wody popłynie, skoro na rondzie nie wybudowano żadnych przeszkód żywiołowi. Dużo by pomogło poprzeczne korytko ściekowe umieszczone przed przejściem dla pieszych i podniesienie nieco drogi na samym przejściu. Pozostałe drogi dojazdowe do tunelu też nie napawają optymizmem. Pozostaje mieć nadzieję, że urządzenia odwadniające w tunelu dadzą sobie radę. Skoro jesteśmy przy rondzie, to nie sposób pominąć dojścia do przejścia od strony sklepu. Logicznym z punktu widzenia bezpieczeństwa wydaje się wybudowanie odgrodzenia chodnika od jezdni płotkiem. Tyle, że na wąziutkim chodniku taki płotek znacznie ograniczył jego szerokość. Dodatkowo firma wykonująca wcześniej instalację w pasie chodnika po zasypaniu wykopu nie odtworzyła części zniszczonego chodnika, pozostawiając grząskie klepisko. Czy tak powinien wyglądać chodnik po modernizacji? Przy wejściu do tunelu od strony południowej umieszczono znak C trzynaście C szesnaście pionowy, sugerujący, że wchodzimy na drogę dla pieszych i ścieżkę rowerową znajdującą się po lewej stronie chodnika. Tymczasem na chodniku namalowano znak informujący o ciągu pieszo-rowerowym. Zresztą na tak wąskim chodniku nie dałoby się wydzielić ścieżki rowerowej. Dlatego powinien być zastosowany znak C trzynaście, C szesnaście poziomy. Inną sprawą jest zastosowanie znaku typu mini. Jakie ustawowe uzasadnienie postawienia w tym miejscu tego znaku zaistniało, tego chyba nikt nie wie. Najwyraźniej osoba, która kilka tygodni temu odśnieżała, nie rozróżnia trawnika od chodnika i z pełną premedytacją odśnieżyła trawnik wraz z mizerną trawą i ziemią, na której rosła. Zebrana ziemia została zepchnięta na chodnik, a właściwie kratkę ściekową. Mimo błędu i zrobienia bałaganu na chodniku nikt się nie zreflektował i nie posprzątał. Ciekawe, gdzie wody opadowe zaniosą zgromadzoną ziemię?
Wiele osób dziwi się, dlaczego zachodnia ściana tunelu jest tak wykrzywiona. Otóż o ile po wschodniej stronie filary wiaduktów są równo rozmieszczone, to zachodni filar wiaduktu drogowego jest około trzydzieści centymetrów dalej umieszczony niż filar wiaduktu kolejowego, a ponieważ oba filary są bardzo blisko siebie, mamy taką ścianę, jaką mamy. Zajmijmy się teraz rozmieszczeniem studzienek instalacji odwodniającej. Bezmyślne usytuowanie ich pod kołami przejeżdżających samochodów, oprócz nieprzyjemnych dźwięków akustycznych powoduje systematyczne rozbijanie pokryw pod naciskiem kół, co za jakiś czas może spowodować zagrożenie zapadnięcia się studzienki, jak i rozczłonkowania jej pokrywy. Nie wszystkie studzienki kolidują z przebiegiem kół. Jak widać, dało się niektóre rozmieścić w osi pasa, ale większość trzeba omijać wężykiem, jeżeli nie chce się na nie najechać. W nowo budowanym obiekcie można było to zaplanować mniej kolizyjnie z pojazdami.
Winda jedzie w dół. Zamykanie drzwi. Otwieranie drzwi. Winda jedzie w dół. Zamykanie drzwi. Kondygnacja numer jeden. Otwieranie drzwi.
Z drugiej strony wiaduktu przydałoby się drugie przejście dla pieszych. Przed przebudową przejście tam istniało i ludzie do niego się przyzwyczaili. Obecnie chcąc dostać się do windy od strony kapliczki najczęściej przechodzą w miejscach niedozwolonych. Czy takie umieszczanie znaków na środku chodnika jest zgodne z przepisami i zdrowym rozsądkiem?
Temat krawężnika na ulicy Sikorskiego był poruszany kilka odcinków temu. Przypomnę tylko, że kilka lat przed budową tunelu w tym miejscu wybudowano kosztem chodnika pas do skrętu w prawo na przejazd kolejowy. Obecnie po przebudowie nie wyprostowano krawężnika, a jedynie połączono nową drogę z pozostałym po poprzedniej drodze krawężnikiem. Poszerzona w ten sposób droga jedynie gromadzi brud i wygląda, jakby krawężnik układano w poniedziałek. Na koniec przenieśmy się na torowisko w okolicy tunelu. Widok w kierunku peronów. Niby wszystko ok, ale dla oka coś nie tak. W kierunku Uhowa podobnie. I jeszcze smutna informacja. W minionym tygodniu została wyburzona koszarka przy tunelu, najstarszy murowany budynek w mieście. Oprócz wartości historycznej budynek był mieszkaniem dla wielopokoleniowej rodziny, która wbrew swojej woli została decyzją wojewody wywłaszczona. Rodzina obecnie wyprowadziła się do Białegostoku, a Łapy na swoje stulecie straciły kilku mieszkańców i historyczny budynek. W decyzji wojewody oznajmiono, że w tym miejscu ma powstać teren zielony. Mówiła Katarzyna.